Cześć moi drodzy, zapraszam Was do oglądania kolejnego odcinka premierowego. I dzisiaj taką nowością jest zdrapka Czarna Perła. Mamy w niej do wygrania 207 tysięcy, a kosztuje 5 zł. Jeśli chodzi o zasady, jest to kolejna zdrapka po Big 7, w której wygrywają symbole. Także mamy fajne urozmaicenie i żeby coś w niej wygrać, musimy po prostu znaleźć taki symbol naszyjnika z czarną perłą. Wygrane nam się sumują. Zdrapka mieni się jeszcze tak a la 3D, tak jak w przypadku zdrapki Boom 3 siódemki. No i tabela z wygranymi. 5 zł to jest najniższy stopień i pniemy się do góry do głównej wygranej. Na odcinek przygotowałem 12 sztuk, także trzymajcie kciuki, żeby jakaś fajna czarna perła pojawiła się z super wygraną. No to zaczynamy. Przed nami pierwsza zdrapka i szukamy takiego naszyjnika. O, warstwa jest twarda, więc ciężko się będzie drapać. Ale co my tu mamy? Walizkę, bank, zamek, koronę, sztabki. Dalej jest palma. O, takich symboli to ja nie pamiętam. Portfel, gwiazda, samolot i łódź. Także no niestety zaczynamy z zdrapką przegraną. Druga sztuka i lecimy. Samochód, zamek, zegarek, bank, sztabka i druga linia mamy koronę, portfel, łódź, pierścionek i gwiazda. Symbolu szukanego znowu nie było, czyli mamy drugą zdrapkę przegraną. Trzecia sztuka. O, mamy perły, czyli to są perły, nie naszyjnik. Ale ważne jest to, że jakaś wygrana się pojawi i nawet mamy drugi wygrywający symbol. Safe, zamek, samolot. Tu mamy pierścionek, portfel. Mamy trzecie perły, skrzynia i palma. Także trzy wygrane trafiły się na tej zdrapce i mamy tak 5 zł, 5 i 15. Mamy 25 zł. Można tyle wygrać? Można, no świetnie. Także już prawie połowa wkładu się zwróciła. Bardzo fajna wiadomość na początku drapingu. A przed nami jeszcze dużo zdrapek. Samochód, korona, zamek, walizka, portfel, pierścionek, sztabki, skrzynia, palmy i gwiazda. Także tutaj już wygranej nie było.
Dalej mamy pierścionek. Ten pierścionek trochę myli z tymi perłami. I znowu są, także mamy drugą wygraną zdrapkę. Na premierze mamy drugie perły, czyli powiększona nasza wygrana będzie. No, to może być w końcu trzecie perły. W końcu udana premiera. Dawno nie było nic takiego pozytywnego. Dobra, to sprawdzamy, co tutaj się kryje. Mamy 10, no pięknie, 10 i 5. Mamy drugie 25 zł. No, to wspaniały odcinek nam się kroi. Mamy już 5 dyszek. Także jest super. Safe. Samolot. Korony. Zegarek. Łódź. Pierścionek. Sztabka. Portfel. Gwiazda i walizka. Tutaj już nie ma naszych pereł. Kolejna sztuka. Pierścionek. Łódź. Korona. Portfel. Samolot. Zamek. Bank, zegarek i dwa ostatnie symbole. Pereł nie było, także tutaj też mamy zdrapkę przegraną. Ale naprawdę fajne dwie zdrapy się trafiły. Także jest dobrze. Co dalej? Korona, bank, pierścionek i druga linia. Samolot, łódź, tu mamy gwiazdę, zamek i zegarek, czyli tutaj też wygranej nie ma. Zdrapka z numerem 14, co przyniesie? Zamek, walizkę, koronę, zegarek i druga linia portfel, samolot, samochód i skrzynię. Teraz taka seria pustaków. Zostały nam 3 zdrapki, tak? Tak, mamy 3 zdrapki, także zobaczymy, czy uda się jeszcze coś wygrać. Korona, tutaj nie mamy, portfel, walizka, palma, sztabka i gwiazda, czyli znowu nic. I ostatnie dwie sztuki. Samolot, skrzynia, zegarek, samolot, gwiazda, pierścionek i korona. Patrzcie, jaka seria teraz pustaków. Dobra, ostatnia sztuka. Zobaczymy, czy dzięki niej wyjdziemy na 0, na plus, czy niestety na minus. Tu mamy koronę, skrzynia, sztabka, Pierścionek, samolot i ostatni symbol na zdrapce, jaki mamy, to uwaga, uwaga, mamy bank. Także to wszystko, jeśli chodzi o drapanie. Zapraszam do szybkiego podsumowania. No i jeśli chodzi o wynik dzisiejszego drapingu, to na 12 zdrapek wygrały tylko dwie, także marny ten bilans ilościowy, ale jeżeli podliczymy wygrane, no to nie wyszło tak źle, bo mamy w dwóch zdrapkach po 25 zł, co nam daje 50 zwrotu przy 60 wkładu. Także jak najbardziej akceptowalnie. Będziemy jeszcze próbować coś w tej zdrapce wygrać. Także dziękuję za dzisiejsze oglądanie i widzimy się na kolejnych drapingach. Cześć!